Hej, z tej strony Szczęśliwy Ziemniak i no startujemy to Legacy jak widać trochę inaczej, bo tak z podglądu miasta, a to dlatego, że dzisiaj będzie coś w stylu, coś w stylu odcinka, którego robiła Xao, gdzie pokazywała wszystkich innych mieszkańców Legacy. Ja się właśnie tym zajmę, znaczy coś tam troszeczkę mówiłam, co się działo u niektórych rodzinek, ale dzisiaj pokażę ich domy. I no generalnie powiem wam, że oni nie dorównują niestety tutaj Bertino, bo oni mają już szósty tydzień przegrany. Oczywiście przypomnę dla tych, którzy nie wiedzą, szósty tydzień odkąd się wyprowadzili o z tego strasznego miejsca, które tyle czasu budowałam. I tak, żeby mniej więcej trzymać, kto ile przegrał, żeby był ten sam moment. I no niestety jest tak, że ja mam tutaj duże, duże zaległości. No i każdy już ma trzeci tydzień zagrany, czyli są w czwartym tygodniu już jakby. I tam czasem to jest pierwszy dzień, czasem ostatni, różnie jest. I jest tylko jedna, no w sumie teraz to już dwie rodzinki, które są do tyłu. To są Briunk Papuć, którymi ja nie jestem w stanie po prostu <laughs> grać, przegrałam nimi tylko tydzień. I gazeciarze, którzy się dopiero co pojawili, ale to wam wszystko opowiem, jak na nich przyjdzie czas, bo idziemy od góry, czyli od mojej ulubionej rodziny, od Bertino. Generalnie granie tutaj jest ciężkie. <laughs> Głównie dlatego, ile tu jest dzieci i że zrobiłam dosyć duży ten dom właśnie po to, żeby wszystkich pomieścić. Z dołu jestem bardzo dumna, już się Discordowym chwaliłam, jak to wybudowałam. No, jestem no urzeknięta, po czym no góra wygląda tak, bo już mi się nie <laughs> chciało. Ale jest wszystko, co, co trzeba i generalnie jest tak dużo dzieci, bo, bo nasza, nasza cudowna Olłejs, która sobie dżemie, ona ma to pragnienie, że chce, żeby szóstka dzieci wyszła za mąż. I no najstarsza psia psila jest już prawie dorosła, ale no, ma pryszcze. <laughs> No jakby ją to skreślało, no, no, no sobie jest. Jest widzowym simem Tutiana, czyli ta, ta cudowna simka, która była z nami na wakacjach, jest teraz nastolatką. Weź się pokaż. Wstań, powiedz, nie jestem sam. O. No już nie wygląda aż tak cudownie, ale dalej jestem w niej zakochana. To jest moja Tutianka. No i są bliźniaki Kanister, tak postwierdziłam, że chłopców będę jakoś tak nazywać, tak jak jest Castor, to nie wiem, jakoś tak głupio się nazywać. Mamy Kanistra i jego bliźniaczkę Romciumcildę. I urodził się nam ostatnio najmłodszy dzieciok i on się nazywa Caster. <laughs> I oni sobie mieszkają w takim domu, on tam jakąś ma randomową pracę za, za grosze, ona też gdzieś tam sobie pracuje. No bo generalnie hajsu nam nie brakuje, bo umarli nam ostatnio przodkowie, oni mieszkali w takim małym domku, a, a mieli kurde sto ka ponad, więc im zbudowałam taką hawirę, tylko no teraz jak rachunki przychodzą po cztery ka ponad, to może nam niedługo <laughs> zabraknąć pieniędzy na opłacenie, ale no tak sobie mieszkają i sobie żyją spokojnym życiem. O, udowodnię, wszystkie dzieci są z nim. Ach, i ten biedny, biedny Fernando. Forever in our hearts. No to następni będą Gorejowie. U Gorejach coś już Tam przebąkiwałam, więc już zaskoczenie to, że to jest tak mało ludzi, no to jest żadne, ale i tak wam wszystko opowiem jeszcze raz. Bo może nie każdy widział, nie każdy oglądał, nie każdy mnie słucha i z tym ostatnim to bym się akurat nie zdziwiła. Dobra, no to sytuacja wygląda tak, znaczy pomijając to, że dom się dosyć sporo zmienił, tu w ogóle beznamiętnie bardzo opróżniłam ten pokój <laughs> mimo wszystko, ale już tłumaczę, co tutaj zaszło. Jednak patrzę na ten dom i sobie przypominam, ile tu rzeczy, bo jest mi naprawdę... Czy ona pyknęła? Czy ona kogoś mi pożarła? Nie, no nie widzę nagrobku. Jest tylko pizza. Ale dobra, zmieniając kompletnie temat, e, to jest y, Jonathan, tak go nazywam? Jo, Jo, tak, Jonathan. I on jest, y, no <laughs> właśnie, zacznijmy tego. Najpierw była sobie Laurencja, co nie? Czyli córeczka Jebedizy. I ona miała żonę Allegrę, adoptowały dziecko Candace. I ta Candace się połączyła z Joe samochodzikiem. I było tak, że jej mąż, który, co jest zabawne, był lekarzem, yy, zachorował. Zachorowała też ich córka Jessica. Najpierw umarła Jessica, potem umarł on. A ona była tak nieszczęśliwa, w ogóle ma, tutaj tego nie widać, ale ona ma dokładnie taką samą koszulę jak mąż i w ogóle chciała włosy, się zrobiła taka mroczna i stwierdziłam, że popełnił samobójstwo, bo nie chce mi się nią grać. No i został sam Jonathan, ale on znalazł miłość, to jest Brenda, jakiś tam N P C i mają dziecko Dzidzie. W ogóle Brenda po raz pierwszy używa tego, tego kucyka, ja go nigdy nie ubierała, bo uważałam, że dziwnie wyglądają, ale w sumie z jej okrągłą mordą wygląda nawet spoko, tylko się tak proszę na mnie nie patrz. No i generalnie dom jest do, do myślę, do gruntownej przebudowy. W ogóle ta, ta mównica, kocham te, te mównice tutaj <laughs> przed domem, normalnie mogłabym odgrywać Romea i Julię. A tutaj na dole jest krowokwiat, to jest pozostałość po karierze jednej z jego babci. I tutaj był wcześniej pokój właśnie Candace, potem jeszcze babcię, bo chyba je przenosiłam na dół. No i ostatecznie jest tak, że jest tutaj mała dzidzia. Biedna mała dzidzia. No i tak jak mówiłam w tym dniu, to jest sobota, czyli to już jest zaraz praktycznie czwarty tydzień przegrany, także, także no jest stróżnie i uważam, że no do, do, do najprzystojniejszych to nie należy. Jest ciekawy, ale no, no bym się nie umówiła, nie, nie obraź się Brenda, ale o, teraz sobie zdałam sprawę, że mam dwie Brendy w mieście, nie będę musiała coś z tym <laughs> zrobić. Dalej są papuciowie, których pewnie w ogóle nie poznajecie i w których nawet zaczęłam lubić granie, bo otóż, moi drodzy, to jest Hermenegilda. <laughs> Tak, Hermendzia jest już teraz stara. I w sumie jest jedyną <laughs> z czterech córek, która jeszcze żyje. Ja w sumie nie wiem, jak to zrobiłam, przecież one były bliźniaczkami, jeśli dobrze pamiętam z, Z tą, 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 z Laurencją, ale no ja żadnego czasu, czasu nie... Znaczy mogłam odjąć pewnie trochę jej <laughs> czasu życia, więc może dobra się nie będę odzywać. Ale no to jest Hermenegilda we, we własnej osobie. Miała wcześniej taki look z okularami, więc jej zostawiłam. Ma oczywiście seksowne wiszące cycuszki w specjalnym seksownym babciowym stroju. No i to jest jej chłopak, bo w ogóle samoistnie się poprosili o odchodzenie, ale on jest oczywiście nieszczęśliwy z tego powodu, także tutaj dropsa. Ale no to jest ten cały Ricky, z którym ona zaszła w ciążę, jak on był nastolatkiem. I stwierdziłam, że jak jest stara, to zadoptuje kota i zaadoptowała takiego rudego kota i nazywa się Beauty. I adoptuje potem Beast i, i ona będzie mnożyć koty, póki jeszcze będzie żyła, bo w sumie co ma lepszego do roboty. A on co? A w ogóle ona osiągnęła swój cel życiowy, żeby nie było. Ona jest teraz professional party guest, także jest imprezową bestią. A, a on to co? A on sobie pracuje w policji, on chce tam jakieś lowery i tam coś tam ją gdzieś chyba zdradzał raz czy, czy coś, ale się nie przyjmuje. To był wcześniej pokój dziecka, ale się wyniósł, tutaj jakiś komputer powstawiałam i tak dalej. Tu miałam taką małą sypialnię, no taki raczej mały domek mimo kosztów, no bo właśnie mówię, tutaj gdzieś tam ludzie poumierali, to się nagle zrobiły pieniądze, ale ja lubię mieszkać w takich domkach, jest mi tak dobrze i w ogóle przez właśnie Ksao zaczęłam w tym mieście wszędzie budować takie bryły po prostu, bo jak zobaczyłam, jak jej domki wyglądają u jej sąsiadów, to się zakochałam i stwierdziłam, kradnę to, kradnę to i teraz każdy mój dom będzie wyglądać jak bryła z takim jakby wejściem czy, czy coś. Ale generalnie jest tu fajnie. Nie wiem w ogóle skąd tyle pomarańczy, bo, bo ona to raczej jakieś takie róże, ale niech będzie pomarańcz. I no, i no co, plan jest taki, że jak ona sobie umrze, bo, bo ich syn swoją drogą się wyprowadzi, o tym później, żeby nie było, on żyje, na, d, gdzie jest do, gdzie do, spoiler, dowód życia, yy, no to on se pewnie znajdzie, może na przykład z tą Ivy Kapoor się złączy czy coś, no bo to nie jest jego żona ani nic, to jest jakaś tam randomowa <laughs> dupa, z którą miał dziecko i z nią utknął, także jak umrze, to w końcu zazna spokoju. I dalej są Briongowie i nie, to nie jest Tybalt. <laughs> A jak teraz tak na niego spojrzałam, sobie zdałam sprawę, że w sumie i ta maska na twarzy, i te włosy to, to w sumie prawie jak Tybalt, nie zgadzają się tylko kolory, ale nie, to nie jest Tybalt, to jest ich najstarszy syn Bombello, ale może o tym za chwilę, jak będzie coś widać, nie tylko ekran ładowania, bo jest mi tak w sumie zawsze głupio gadać na ekranie ładowania i potem to wycinać. Albo tego nie wycinać. Ale dobra. Yy, sprawa przedstawia się tak w ogóle ten dom jakoś tak z dupy rozbudowałam, bo nie chciało mi się go tak totalnie przebudowywać, ale przejdźmy do rzeczy. No mamy Kaylin. Kaylin była starsza od naszego Ferreo, no bo to jest ten, żeby nie było tutaj, przypomnę, to jest Ferreo. To jest z tych trojaczków słynnych był Raffaello, Mershi i Ferreo, czyli to są dzieci Mortycji i Marszy. A że ona była od niego starsza, to ona już jest y, stara, pewnie nam niedługo będzie umierać. Jest sobie Ferreo i on pracuje jako niańka, bo jakoś tak mi do niego pasowało, sobie po prostu tutaj pracuje w tej karierze, jest mu dobrze, a ona gdzieś pracuje, nie? Ona się zajmuje domem. I jest sobie... O, ty jesteś hot.
Jest Bombello i kurde, ta laska tutaj, wierzcie bądź nie, ale ona ma z nim dobrą chemię, tylko że gra ich traktuje jak rodzina. Pokażę wam czemu, bo ona, chociaż nie, to jest, nie, to jest twoja siostra, nieważne, po prostu. <laughs> Dobrze się, ale w każdym razie no, jest jedna taka laska. A już wiem, o kim myślałam. Myślałam o, o Psiapsildzie, oni mają dwa piorunki. <laughs> Po prostu kiedyś miała taką samą fryzurę. I jest taki problem, że Psiapsilda, wiecie, mimo iż mają chemię, ona jest traktowana jako rodzina, bo jest tak, że no mamy sobie Ferreonie, on jest dzieckiem Mortycji. Mortycja miała cztery siostry. Jedna z jej sióstr była Rohana. I Rohana miała dziecko Olłejs i to jest dziecko Olłejs, czyli jakby oni są z tego samego poziomu jakby generacyjnego, ale no już są dalszą taką rodziną, ale ja mam chyba gdzieś moda na to, żeby ta dalsza rodzina też jakoś tak ten i dlatego mają chemię, a nic nie mogą robić, ale w sumie może lepiej, bo nie wiem, jakby wyglądało drzewo, jakby się takie <laughs> wariacje odstawiły, więc muszę mu kogoś znaleźć, zwłaszcza, że on zaraz będzie szedł na jakieś studia, czy, czy coś tam jest wiedzowym simem. I ma siostrę, która się nazywa Kucia Pilda i z Kucia Pildą jeszcze nie wiem, co, co będę robić, ale taka wygląda jak taka troszeczkę ładniejsza wersja Kaylin, więc mi się podoba, bo ja generalnie tej mordy Kaśki Langerak nie lubię, także może coś jeszcze z niej wyjdzie. I co mogę powiedzieć, no <laughs> to był pokój dla jednego dziecka, bo był plan, że będzie tylko jedno dziecko, ale Kaśka stwierdziła, że sobie zajdzie w ciążę, więc dziecko ma kurde taki tutaj korytarz po prostu śmierci, bo normalnie dom był dotąd, tak jak się kończy kuchnia, tak jak się kończy sypialnia, ale musiałam no rozbudować jakoś, a że upieram się na to, że to mają być bryły, to te bryły <laughs> rozszerzyłam w całą szerz i to wygląda jak gówno. <laughs> Ale mistakes were made. Mi się nie chce tego poprawiać i tak siak pewnie ich przeprowadzam, wyprowadzam, zburzę to jeszcze milion razy, także to... Tutaj mamy Youngów, ale co jest y, zastanawiające, tak jak wam mówiłam, y, Psia Psilda nie mogła flirtować z Bombello, bo są traktowani jak rodzina. I jakby, no tutaj w rodzinie Young, ten najmłodszy chłopaczek tutaj, ten z fioletowymi włosami, czyli nasz Mahjong, którego wam zaraz pokażę. Czy on był Mahjong? Nie, on był Dziabong. Z, z Dziabongiem jest taka sytuacja, że on mógł flirtować normalnie z Psia Psildą. Wiecie, on rozpoznaje jakby jego jako rodzinę, co nie? No bo są jakby bliżej w drzewie, ale no jakby na tym samym poziomie. Rozumiem, że jakby siebie traktują jako rodzinę, ale z jakiegoś powodu on jest w porządku, a on już nie do flirtowania i oni nawet, on nawet miał romantyczną relację z, o proszę bardzo, z Psiapsildą.
I nie rozumiałam, czemu w takim razie nie mogłam z Bombello i byłam taka strasznie skonfundowana. Ale życie. Ja nie pójdę na studia, bo on jest przyjemnościowym, on sobie lubi malować, lubi chodzić na bosaka w jakiejś takiej śmiesznej koszuli, pewnie z custom contentu i generalnie bardzo go lubię. Jest, jest moim ulubieńcem chyba w tym mieście, jak na razie, oprócz Olłejs. Ale Olłejs jest dorosły, to jest co innego, on jest jeszcze pff, gówniarzem, nie będę się przejmować takimi gówniarzami. No i mamy Mercy, której mąż umarł, był stary. Jezu, smutna historia Mahjong. O, Jezu, do tej pory to przeżyłam. Słuchajcie, była sobie, niech on sobie w tym czasie potańczy, ja wam powiem, była sobie Mahjong, co nie, ta, ta Mahjong i córka, i ona się wyprowadziła i ona dostała zbugowanej choroby. Tak, bo nawet googlowałam, pisało, że niby w wersji tej pełnej, czyli tej Ultimate Collection to jest naprawione, ale to jest gówno prawda, bo macie coś takiego z inseminatorem jak Health Adjuster, co nie? I mogłam kliknąć sobie Get Well i na przykład dziabąk mi, ale widzicie, on nie był chory. I jej to też wyskakiwało, że nie jest chora, a kaszlała jak cholera. Jeszcze to jest jedno chyba, że immunity można dać. O illness immunity próbowałam dawać wszystko, całe miasto leczyłam, nic nie działało. Ona umierała i jej się nie dało uratować. Znaczy podejrzewam, że może jakbym kogoś wprowadziła i kazała prosić o jej życie, to, to spoko, ale nie. Pamiętam, płakałam na Discordzie, prosiłam o pomoc, ale nie. Ona zawsze umierała, więc stwierdziłam, gra tego chce i Mahjong zaraz po powrocie ze studiów praktycznie umarła na, na chorobę, z której się nie dało wyleczyć. Normalnie jakiś rak czy coś. Jest mi po prostu przykro. Bardzo chciałam nią grać i miałam na nią plany, a tak to dupa i... No i oni sobie teraz mieszkają razem. Ona zaraz będzie stara. Dobrze, bo lubię, jak Simowie <laughs> umierają. Wiecie, o co chodzi, nie tak, żeby jakoś to źle zabrzmiało, ale lubię po prostu, jak jakby czas idzie do przodu, że mam możliwość grania nowymi pokoleniami, a nie, że jestem już zamknięta z tymi samymi, bo wtedy się taka rozgrywka robi monotonna. Teraz moi, teraz moi nieulubieńcy, Bring Papuć, tak jak mówiłam, zagrałam tam tylko tydzień i nie wiem, kiedy dam radę dograć resztę. Oni chyba zawsze będą w takim zacofanym limbo, bo w innych rodzinkach tam troszeczkę gram, chociaż a tutaj to nie. Tutaj zagrałam trzy dni, znaczy oprócz tego tygodnia, który zagrałam wcześniej, który tak trochę był szczytowany, bo ja po prostu przesunęłam im czas i wszystkich postarzyłam. <laughs> Ale nie musimy o tym wiedzieć. Yy, I no jest tak, że to jest jakaś tragedia. Zbudowałam im dom, było mało hajsu. Yy, to jest oczywiście Heather i jej mąż, czyli ten, nie widać teraz. Yy, Rafaello umarł i zostawił ją z trójką dzieci, więc ona pracowała przez jakiś czas, ale potem stwierdziła, że musi jakiegoś głąba <laughs> przytegować i tak to jest oto Aleksandry. On już był stary i w ogóle maska z tą kontentu złote oczy to wygląda creepy, ale jest sobie, jest stary i wzięłam im tak bardzo na szybko, na siłę ślub. I on był właśnie żółtko, to on teraz też jest żółtko, ale dzieci są Huffington.
W sumie to powinni być Briung, Papuć, Huffington, ale <laughs> stanie przy Huffingtonach tak jest krócej. No i generalnie odwaliłam jej taką sypialnię na bogato, a dzieci mają biedę. Tu był jeszcze jeden syn, tak, bo jak widać ona ma jeszcze syna, ale o, o synku to za chwilę. Ale no ma fajną sypialnię. Oczywiście tu, gdzie jest budzik, to jest męża, bo, bo on musi wstawać do roboty, a ta se siedzi i całymi dniami patrzy w lustro. Lustereczko, powiedz przecie, kto jest największą w świecie? Yy, I no... <laughs> Liczę, że szybko umrze i dostaniemy więcej hajsu, bo, bo właśnie planuję spokojnie go nie zabić, tylko żeby sobie umarł ze starości, żeby dał nam pieniążki. E, a co do jej córek, które swoją drogą są bardzo ładne, pokaż się, Kalorina. E, ona pójdzie na studia, bo jest tym kasowym simem, więc to do mnie pasuje, znaczy do mnie, <laughs> do niej mi pasuje, żeby poszła. A Alejandra gra na pianinie i w ogóle pracuje w karierze muzycznej, więc stwierdziłam, że ona sobie nie pójdzie na studia, ona sobie po prostu będzie muzykować. Też się pewnie wyprowadzi od matki, bo, bo w sumie matka to, to jest strasznie do, do, do dupy. <laughs> No nie jest najlepszą matką, no jest simem romansującym, tak jak ojciec, goddammit, co, co, co z tego takiego może być? Nic dobrego, ale jedyne, co mi się tutaj podoba, to kuchnia. No jeszcze oprócz tamtej sypialni, ale kuchnia jest spoko, tylko śmierdzi trochę. No i teraz mamy kolejnych papuciów. No i co mogę o nich powiedzieć, tutaj właśnie żyje ta druga Brenda, z której sobie właśnie zdałam sprawę, bo zapomniałam, że tamtą laskę też nazwałam Brenda, bo one tam miały jakieś angielskie imiona, ale ja im pozamieniałam na jakieś takie, powiedzmy, bardziej spolszczone. Czy niby Brenda to nie jest polskie imię, ale no nie, nie ma żadnych takich C, które się czyta tak K i tak dalej, więc jest se, więc jest se Brenda, ona była jakąś tam N P C-ką i w ogóle mi się podoba, da mi piegi. Wstań, powiedz, nie jestem sam i pokaż się, bo piękna jesteś. O, bardzo mi się podoba. No, bardzo mi się podoba. I generalnie randomowo zaszła, znaczy oni generalnie zamieszkali razem, tak, ale se z tym Rojem, bo to jest ten, ten syn Hermenegildy, zaszła w ciążę, więc im na szybko wzięłam śluba i mają teraz dwójkę dzieci, które są... Gdzie są moje dzieci? Myślałam, że one tu są, są na... Gdzie jest drugie? Drugie... Aha, dobra. <laughs> W każdym razie to jest Ryży Śledziuch. Kto oglądał tego Scooby-Doo Szczeniaka, to wie, ale no generalnie plan był taki, że on się nie będzie nazywać y, Ryży Śledziuch, tylko że to będzie Ryży Śledziuch. A ten drugi będzie Rudzisz, więc będę musiała im potem zamienić, jak będą starsi, no bo on nawet rudych włosów nie ma, on ma brązowe. Także no to jest, widać, Ryży Śledziuch to jest Rudzisz, ale potem nim zamienię i to będzie Rudzisz, co będzie kompletnie bez sensu nadal, ale to będzie Ryży Śledziuch i będzie idealnie pasować, bo Ryży Śledziuch był rudy, a nie brązowy i nie miał niebieskich oczu. Znaczy, może miał, ale powiedzmy, że miał zielone, bo to takie bardziej rude jest.
I oni żyją w domu po Olłejs. To właśnie tutaj na górze rozbudowałam ten dom, bo jak im się urodziły dwie córki, w sensie jak była Tutiana i Psia Psilda. I dwójka dzieci mieszkała <laughs> tutaj w tym, tym jeszcze. Potem te bliźniaki w salonku. A że oni potrzebowali domu, to ich tutaj wprowadziłam i stwierdziłam, że pasuje. Kupiłam im bardzo drogi samochód, żeby mieli mało kasy, ale no nie, nie jest wcale trudno zarobić, to jest upierdliwe. I cóż, i raczej nie będę im robić więcej dzieci, bo nie widzę potrzeby, więc w ogóle mam jakąś taką dziwną mordę. Weź się pokaż z bliska. Pokaż. No jakieś takie, takie dziwnie malutkie to wszystko ma. Co ty tam masz? No, no wygląda, jakby był taki ściśnięty. No nie rób tej min, tylko... No jakby był jakiś taki, taki skonfundowany, czy jakby cukierka mielił tak po cichu w gębie, dziwny jest. I na sam koniec gazetowie, których tutaj wprowadziłam tylko przez wzgląd na to, że stwierdziłam, że Ginger będzie pasować do jednego Sima, tak do tego zagubionego y, Sima, u, czy syna <laughs> u Huffingtonów. Y, I wkopałam się po prostu w tragedię. Y, i no... Tym się wszystkim trzeba będzie zająć, ale stwierdziłam, że, że nie jestem po prostu mentalnie w sytuacji, żeby <laughs> to robić. Ale no on sobie jest z Ginger w związku, ja to traktuję, że on się wkurzył na mamę, że, że sobie przygrochała jakiegoś starucha i sobie w ogóle wzięła ślub, ich nie spytała o zdanie, czy są nastolatkami, ale wiecie, żadnego przedstawienia, nic, po prostu elo, mam męża, mieszka z nami. Więc uznaję, że on se uciekł, mieszkać do Ginger i... Znaczy, w sumie tak trochę do dupy, nie? Hej, wiem, że masz tyle rodzeństwa na głowie, ale mogę zamieszkać, ale bardziej to traktuję tak, że on stwierdził, że w takim razie nie chce być w domu, to tutaj pomoże i właśnie siedział w domu z dzieciakami, nie poszedł do szkoły. Także no, no i ten dom w ogóle tu mieszkała wcześniej, to, to ta Mahjong, ale nie żyje, więc dom był wolny, więc im go oddałam w ramach dobrej woli. Część mebli została, nie wiem czemu, jak widać mają trochę kasy, mimo iż ja go dodawałam przez Family Tree, czyli kasy nie przyniósł. Ale no jak na razie tak jak się nie rozbudowuję, oszczędzam, żeby troszeczkę było trudniej, trochę takiej biedy, bo to mimo wszystko jest fajne i tak stopniowo będę ten dom pewnie rozbudowywać, coś tutaj robić. I to tyle. No jak widać, zaczęła się już impreza. Już za długo po prostu nagrywam, <laughs> więc o, odwrócimy się, popatrzymy sobie na... A nawet nie, nie, jest nie w tę stronę. Nawet nie wgrałam nieba, więc nie popatrzymy sobie na... O, nie na malownicze niebo, ale popatrzymy na tę dziwną górę. Yy, I powiem wam, że no... To, no chcę mimo wszystko patrzeć na to miasto, jak mówię, jest mi tak dziwnie patrzeć na górę, ale to nie chcę, żeby się dostali jakiegoś ataku epilepsji. Generalnie jest tak, że mi się podoba, że sobie gram tutaj tymi rodzinkami, chociaż jakoś tak, no... Nie wiem, kiedy następnym razem będę mogła powiedzieć o jakimś postępie, bo ja tutaj raczej mało gram, bo jestem tak mniej zainteresowana robieniem tym, co się nie dzieje w głównej rodzince, więc przez co wychodzą potem właśnie jakieś takie głupie dysproporcje, jak to, że jeszcze pierwsze dziecko Jebedizy, znaczy nie pierwsze, ale że pierwszej, o tak, pierwszej Jebedizy, znaczy nie, że była druga, wiecie, o co mi chodzi, że za, dziecko założycielki jeszcze żyje, chociaż teoretycznie powinno być już pewnie martwe.
E, ale no takie jest życie przewrotne i długie. <laughs> Także e, <laughs> tym widokiem dalej na tę dziwną spiczastą górę ja wam dziękuję za lajki, komentarze, za całe wsparcie, znacie ten deal. Drzewko rodziny jest robione przez Kitsune, jest link w opisie. I do ziemniaczenia!
Kiedy życie daje w kość, wzbiera w tobie złość, obejrzy se ziemniaka, zabawna z niej pokraka i mówi o sobie w trzeciej osobie i nie umie rymować, ale serio jest zabawna, więc polecam ją obczaić, w sensie mnie. <laughs>